Ej, chcesz do lepszarki?
Siemka. Nie, nie chcę.
Siema, masz kartę? O, wychodzimy.
Mam. Ale wy nie wyjdziecie.
Nie, jak to nie?
Ja wiem, gdzie jest lepszarka, ale ci nie powiem, bo powiedziesz, że nie wyjdę nigdzie.
Nie wyjdziecie.
O, no i elo.
No i elo, no i wyjebane.
No i Do Gorzowa jedziemy tak naprawdę.
No i elo, będziemy pierwsi, patrz, będziemy pierwsi.
Do Gorzowa.
No siema. Jedziemy do tego, Gorzów Wielkopolski.
Lagi, ja pierdolę. Jebać Gorzów. Dobra,
Chcesz kartę czy ją brać?
Wiesz.
Dobra, to bierz. To ja monetę biorę.
Dobra.
To ostrożnie.
Kolega za nami.
O, faktycznie.
Karta została ulepszona, zajebiście, że jakąkolwiek miałem.
Zamykamy ją tu.
No to chodźcie, chodźcie, drugim exit.
Nie wchodzi nawet.
A nie wchodzi, nie wchodzi. Mam wrażenie, że może by weszła, gdybyś nie powiedział bardzo głośno, zamykamy ją.
Chodźcie, chodźcie. Chodźcie.
Nie mówiłem, to do Jakubauke.
Znaczy to Jakubauke, no. To się nie uda chyba.
Ty tu ktoś za ścianą biega. Nie żeby coś, tu ktoś za ścianą biega. Po lewo.
Jest tu za ścianą po prawej.
No dobra.
Widzę go przez ścianę.
Ej, zobacz, zobacz, co mam.
Ale też uważaj, bo on się tepnie zaraz.
Ej, dobra, Jakubak, chodź na chwilę. Chodź, patrz, co mam. Można wyjść stąd.
Co masz?
O kurde.
Ej, zombie!
O, siema.
Siema. Kurwa, czemu ten serwer jest tak polagowany? Nie wiem.
Dobra.
Za nami.
Dobra, mamy czas.
Ładna ucieczka. Wręcz martwy.
Dobra, mamy pół minuty ponad.
Ładna ucieczka.
Chyba GBN-owi się nie udało, nie? Mam wrażenie.
Nie sądzę, że mu się uda. Jak się uda, to go zaraz ten uratujemy. Zdążymy bez problemu.
Mam dziwne wrażenie, że go Pinat dojechał.
Nie zdziwię się, jeżeli będziemy ostatni.
To też jest taka szansa. Bo w sumie Pinat, może plaga? Bo nie wiadomo, skąd się ząbek wziął.
Plaga raczej jest.
No znaczy mógł z monetki być, nie?
Wiem, że mogła być z monetki, ale jest szansa mała.
O kurde, ty uważaj.
O,
Jakie są SCP-ki?
A może ty Barto jest szpiegiem?
Ja tu byłem klasa D, nie żeby coś wcześniej.
A, no dobra.
Jakubauke tak samo.
Zombiak jest na dole, tam jest zombiak na dole.
A, no to dojedziemy go. O, GBN, nie,
Pierdalamy go.
A kogo nawalamy?
przeżyłeś.
Kogo nawalamy?
No to
Przeżyłem.
A przeżyłeś?
Albiego walimy na łeb. Jest zombiakiem.
Aha.
Ała.
No, nie tylko AB'ego nawaliliście najwidoczniej.
Kto tu umarł?
Granie na No bo AB walnął go z łapki, a ja zapomniałem, że jest Friendly Fire, więc wystrzeliłem dwa strzały i on umarł od tego.
Jakubauke.
No, nie, no, zdrajcą jesteś, zdrajcą jesteś.
No i mo tak.
No tak.
<laughs> Wiem.
Ej, szpieg jest przecież. Ej, faktycznie szpieg jest przecież w teamie CI. Ty masz rację, badnicaro, ja zapomniałem.
Ej, guys, kto jest szpiegiem?
Among Us, Among Us, ty.
No na pewno Jakubauke nie był, ja na pewno też nie jestem, bo byłem też D.
No literalnie jest jeden impostor wśród nas.
Ej, tak w sumie są trzej czyści, bo uciekli, więc resztę można zabić.
No tak. Znaczy nie, no bez przesady.
No jeden co uciekł, to umarł, nie?
No trochę z mojej winy. A to chwila, to ja wyładuję jego kałacha, ammo będzie. Albo wezmę jako drugiego kałacha, bo już tam.
Matko boska.
Więc a ja bym się na baczności miał.
Trzeba uważać.
Nie ufam nikomu oprócz Barto.
Znaczy,
Jeszcze GBN chyba uciekł.
Mi badnicaro też możesz ufać, bo my jesteśmy po ucieczce, więc my nie możemy być zdrajcami.
Tak, każdemu uciekł.
Tak na logikę wystarczy, że poczekamy, bo spektatorzy.
Poborowe można.
Poborowi robili chaos, nie mogą być zdrajcami, tak w skrócie.
No tak, poborowi Więc w sumie to może być Nandron, może to być Gremlin i to może być Demon.
No.
Albo ktoś, kto jedzie windą.
Strzelajmy no do rana.
Możemy rozstrzelać osobę, która jest w windzie.
No, <laughs> jestem za.
Nie, nie bij.
Gorzej jak to Peanut.
Stójcie, stójcie.
To nie będę, wiem, ale...
Ale się cieszy.
Siema!
Ej, no nie bijcie!
Nie strzelajcie do sandwicha.
Ej, on chyba jest dobry, bo by już umarł chyba, nie?
A o co chodzi?
A bo Zdrajca wśród nas.
Zdrajca jest.
No.
Among Us normalnie.
A dlaczego miałbym zginąć? Dlaczego akurat ja?
No bo jak strzelasz do teammateów, to dostają mniej obrażeń, więc mi się wydaje, żebyś umarł, jeśli byś był zdrajcą.
To po prostu pobijmy każdego tak prawie do śmierci.
Jasne.
Chodźcie po prostu, chodźcie.
Sprawdzałem.
Właśnie, tak zaraz się okaże, że zdrajca.
Ej, skąd ten flash?
Nie, rzuć, nie wiem.
Tak, tyle będzie.
I skąd ty upuszczasz tę amunicję MTF-a? No aha.
Nie OBS-a, nie
Ja wiedziałem, że on jest zdrajcą.
Ty mnie zabiłeś, cieciu zasrany.
Ej, mrugasz nas goni.
Na wprost od mojego checkpointa.
Poddać się, stać, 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 aha.
Czekajcie, bo ten mrugacz jest z tyłu.
Słuchajcie, poddajcie się, a nic wam się nie stanie.
Dobra, to rzucam kolejną monetą w takim razie.
200 HP, wow, zajebiście.
Stój, stój, stójcie, e! Stać!
No nie! Poddajemy się, poddajemy, poddajemy, zgrywaliśmy się.
Specjalnie za tajemniczego będą się...
Nie.
Dobra, uciekajmy na razie.
Nie ma tam tego?
Chodź! Nie, jest.
Ej, patrzcie na niego, bo ja nic nie widzę. Kierujcie mnie.
Dobra, chodźcie. Już jest bezpiecznie.
Gdziekolwiek.
Skuję was zaraz. No chyba, że będziecie uciekać, to was nie skuję. Dobra, stać.
Brałem od entrance'a, nie?
No dobra, no to moja karta idzie się walić, papa.
No to dobra, to ja jednak bałem się do
O, hej.
Zwykle.
Siema.
O, hej.
Idziemy po kartę.
Masz kartę?
Nie, idziemy właśnie.
No, słyszałem, jak biegł, tak dosyć mocno.
Dobra, wychodzić, wychodzić, wychodzić. Wyjdź z pokoju. Wyjdź! Dobra, idziemy stąd.
Będę mogła monetkę rzucić.
A jest tu gdzieś?
No, patrz.
Gdzie? Dobra, zaryzykuję, rzucaj.
Jest, jest! Dobra, ale się odsunę. Jupi!
O! No i super, dobra, idziemy.
Dobra, jestem malutka.
Mamy karła.
No, moje 1,55 m tutaj wychodzi tam.
Dobrze, że się tu SCP nie pojawił.
Nie, raczej nie, prędzej się MTF-y zrespią.
Ale mi chodzi o to, że ty się mogłeś w SCP zamienić. Albo miejscami, albo rolami.
A no w sumie też mogłam. To by było śmieszne.
No, bardzo.
Przy okazji, uwaga, bo w tym składzie będzie zdrajca. Jeden jest zdrajcą.
No właśnie. Jak będzie nade do windy, 100%. Będzie nade do windy.
A dlaczego?
GBN. GBN będzie wrzucał nade'a do windy zdrajco?
Ale słuchajcie, skoro ja Eskortowany, to chyba nie jesteśmy zdrajcami, czy nie?
Będzie wrzucał nade'a do windy? No nie, nie jesteście.
Tak nie działa.
Odeskortowani nie są na 100%.
To czekaj, a to tylko... No właśnie. No właśnie.
Użyłem adrenaliny, ale nie przeszło.
Za późno. Znaczy i tak by tak. Ja wiedziałem, że będzie nade, nie?
Chcę będzie mieć takie, co jest.
Co, granat w windzie?
No.
Ona będzie widziała, bo jakby ciało Hubiego się zmieniło w ciało od CI, nie?
Kubi, zdrajca.
Więc ona zauważy go tam chyba.
No jakby sandwich. Czy to jest coś nowego, że on ma pałkę?
No, że zawsze ją robi.
I się lubi nią bawić?
Dobra,
Ale on nie lubi się bawić swoją pałką, tylko pałką i biego.
Bo mi może być, ja
Pisze mi szpieg
To jest tragedia, Kubik, naprawdę.
Ja wam nie ufam, ja pojadę później.
No to dobrze.
Sorry, to ja byłam.
I on powinna zacząć strzelać teraz wszystkich takie sorry, sorry, sorry.
Dobra, gdzie zdrajca?
Teraz zdrajcę trzeba się pozbyć. Co za Bartkiem Delvex. Delvex w imieniu
Zdrajca.
procesu norymberskiego został skazany na śmierć. No niestety, to nie był on.
Nie był, nie był, nie był.
No nie był.
Dlaczego go zabiliście?
Jest łatwy sposób, jak to sprawdzić. Jest łatwy
Kubik chciał, żeby go zabić. Gdzie jest Kubik?
Łatwy sposób, jak
No mów, no.
Kubik, to ty chciałeś, żeby zabić Delvexa. Imo to ty jesteś zdrajcą.
Ja go zabiłem.
No.
Jeżeli wszyscy by się ustawili w jednym miejscu, bym walnął dwa razy, zginąłby tylko zdrajca.
Dobra, dawaj. Ustawmy się.
Wszyscy w jednym miejscu, wszyscy w jednym miejscu.
Jak to?
No zestakujmy się po prostu. W rogu.
Do rogu, do rogu, do rogu.
No bo jeszcze
Ale
wszyscy.
A jak nie ma wśród nas?
No to nie ma.
Nie ma.
Najd!
Ej!
Kto rzucił? Kto rzucił?
Kadet? Kadet. Kinga i Delvex nie żyją jakby co.
No nie.
Czemu Kinga i Delvex nie żyją? Co się tu dzieje w ogóle?
Nie wiem, zdrajca.
Kinga została wysadzona.
O wow.
Zdrajca jest dalej po prostu.
No tylko gdzie? Kto?
Mi się wydaje, że Quick może być zdrajcą.
No też mi się tak wydaje. Strzelmy Kubik. A kto to, kto to? Jakubauke.
Ja to byłem w kółku, mam 60
Ma ktoś apteczkę tak przy okazji?
No mam.
AB idzie z nami.
To masz.
Nie, AB nie.
Polega na tym, że ja mam 1 HP dosłownie. O, No.
Serio?
Ojej, oj, AB.
Jeszcze AB z nami idzie? Dobra. W grupy raźni. Tu jest gate, nie żeby coś.
Jak ktoś we mnie strzeli, gdy ja się leczę, to wam coś zrobię.
<laughs> Ale troll.
Nożem dostał.
Jak ktoś rzuci granat.
Ja nie mam, już rzuciłem na SCP.
Ale tak to by było bez sensu, bo zdrajca by wtedy zginął, gdyby rzucił.
No właśnie.
Faktycznie, to już byłby koniec. No to...
No, w sumie tak.
No chyba, żebym miał antykole na sobie.
Myślisz zbyt jak C.
No, w sumie?
A weź upuść kartę CIA.
Nie mam granatu po drugie. Jakubauke?
On jest bardzo dziwny.
No nie, drugi zdrajca.
Będę szczerym, to jest trochę dziwny. Patrz Barto, strzelę do GBN-a.
No dlaczego do GBN-a? No jak to kto? Kubik do ciebie strzelał.
Ja strzeliłem z Logikera, nie? Ja z Logikera strzeliłem. Nienawidzę GBN-a.
Dosłownie, ja też.
Co?
Oho, gankom.
Ganką? To może Wixa go zrobiłem.
Gankam.
Małe?
Co tu się dzieje?
Ale wy weryfikujecie w ogóle tożsamość ludzi?
Nie, nie może być.
Wśród nas nie ma nikogo.
Kto strzelał z Gankoma?
Ale jesteście stuprocentowo pewni, że nie trollował po prostu?
Nie no, przecież było jego ciało CIA.
To jest Delvex.
Jak
A, to dobrze.
A Delvex nie żyje.
Delvex już nie żyje.
Się w CI zmienił, a zaczął do strzelać.
Jak nie żyje? Jest z nami.
A ktoś kryje B? Ktoś B kryje?
Nie wiem, chyba nie. No i dobra, i koniec?
Dobra, koniec powinien być.
No nie!
Nie wierzę.
Super!
Ej, mamy problem, chłopaki, bo to się...
Ten marudzisz tam.
Musi być ona.
Imo, zróbmy deathmatch.
No to gdzie jest zdrajca?
O Boże.
Dobra, rozstrzelajmy po prostu całe wsparcie.
Bez kitu.
Bez kitu.
Ale nie celujcie w siebie.
Dobra, czekajcie,
Wow.
Zabiliśmy impostora.
A, Gremlin, aj.
Ale dobra, był tylko jeden dobry.
Ale
Delbex.
Czekajcie chwilę, bo oni mogli nam powiedzieć, kto był zdrajcą.
Ej, pokażmy swoje karty, jeżeli ten zdrajca...
To nie tak działa.
Nie, mamy wszystkie te same ekwipunki.
Ja mam
Pusto, ucieczka pusta.
A, dobra.
Ucieczka pusta, to ja nie mam pojęcia. Ej, a to jeśli musi być?
Ej, to wy, słuchajcie, słuchajcie, guys.
Zdrajcą?
Wiksa, weź się ujawnij. Gdzie jesteś, Wiksa, bo ta runda
Ej, odstrzelmy Kubika.
Słucham?
O, Wiksa! Ty, dobra, jednak Wiksa.
Dostaję 10 zł blikiem na konto.
Dobra. Wow, white bet.
Ja cię nie słyszałam, bo tutaj miałam za dużo głosów przecież.
Właśnie nie znaleźliśmy, ale wiem, gdzie jest.
Nie ma jakby co.
Wiksa, nie chowaj się. Nie ma szans, po prostu. Masz Wiksa?
Wow, ktoś spadł.
O. No to Wiksa chyba.
To był.
Nie, no ale w ogóle biedny Gremlin się zrespił jako zdrajca i całego oddział rozstrzelaliśmy.
Jak on nie chce, to ja przyjmę, jak on nie chce, to ja przyjmę.
O, monetka. Czekaj.
O! Ale speedrun, ty! Jestem fanem. Kurde, 50 sekund. O kurde.
Kurde, nie, jednak do ciebie nie chcę.
Siema, siema. O nie. Ej, goń go. Aha. To nie, że badnicaro zabija chaosów.
Wiedziałam, jak chciałam strzelać.
Wieka Livi.
I co teraz?
O wow. Wow.
Zajebisty zdrajca.
Wow.
A nie, o.
Znowu Delbek był zdrajcą.
Myślałem. Tak,
No byłem.
Gdzie
Peanut.
Nice. Aha. No i go nie ma. Był i nie ma.
No, znajdziemy go zaraz. On się już boi trochę, bo się przestraszył.
Has entered the facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination.
Nie wybuchaj, proszę.
Awaiting recontainment of 2 SCP subjects.
Fuck. O! Wyszło lepiej, niż się spodziewałem. Nie no, super.
Tu jest dwa
Rzucam na Eda, żeby wazona nie było.
Jest tam?
Zostaw mnie. Był tam, był.
I co teraz?
No, dalej jeszcze.
Wow! Nie wiem, wazon się przewrócił zamiast pęknąć.
Jak to działa?
Idę go podnieść. A dobra.
Nie, ja go niszczę, go niszczę.
Dobra.
O nie, Badnik! On poświęcił się.
Ale czemu?
No bo nie słyszałaś? Umarł.
Od czego?
No od pirata! Kręcił mu kark. O kurde. Skąd ta piłka? Nie dostń, tylko tym.
Jestem z nimi, a
Wow!
Wow. Gaming.
Kupi no!
Diamant to było widać.
Goofy. Jesteś
O, No to, ale ty jesteś zachłanny, weź oddaj. Jedną monetkę chociaż.
A co, tylko dwie były?
Nie no, trzy są zawsze. To weź jeszcze Demon daj.
To dawaj, dawaj, każdy odpali. Gdzie masz, Dora?
O, zostałem ogłuszony, super, nic nie widzę.
<laughs> Demon zniknęła.
No.
Containment zone decontamination process.
O.
Tam jest mrugacz.
Plecy, plecy, patrzcie.
Nie, GBN, nie.
Siema, tu...
To nie!
Właśnie ogólnie Peanut tu jest.
Mobile Task Force Unit Epsilon 11 designated
Aha! Czekaj, Delvex.
All remaining personnel are advised to proceed with standard
Nie wiem. Zabobony atakuje. Co z tym zabobonami, żegnaj.
squad reaches your
No co jest? Czy Tesla pod rząd? Znaczy to co jest? Czemu?
Moment, bo akurat dostałem piątkę.
O. Siema. No, słuchajcie, macie MTF-y. Możemy się jakoś dogadać. GBN, nie musisz tego robić. Delvex, ty również. Mogę wam zapłacić w... Nie wiem, czym mogę wam zapłacić.
Destination. Awaiting recontainment of two SCP subjects.
Kurwa mać! Ile tych Tesli jest?
No, idziemy ich rozstrzelać.
O! Ej, czekaj! Ej.
To.
Ej, zostałem teleportowany do członka tego, przeciwnej drużyny, tak więc trochę przypał.
<laughs>
Ty, to do Demon był teleportowany.
Ej, monety ma jeszcze, bierzcie monety. Ej, za co to?
On teleportował się, no bo on powiedział, że się teleportował.
Aha, nie był? To nieźle. To po co on do ciebie strzelał? Chodź.
Jeśli podchodź do mnie.
Co? Ale to co?
Mi. Nie. Nie podchodź.
To podam ci z daleka monetkę, łap.
Nie. Nie od ciebie. Jebiesz mi, jebiesz mi biegiem.
Ale... Aha, no dobra.
1, 7, 3.
Siema. Monetkę mam.
Termination cause unspecified.
O siema. Ej, jest, chyba szpiegiem jestem. Szpiegiem jestem!
Jesteś?
No jestem szpiegiem C. Ała.
A, C, okej.
No.
To mówisz w taki sposób.
Dobra.
No nie wiedziałem, że kojarzy są.
No to widzisz, na outside są wszyscy.
No, daj medy jakieś. Bo ja mam Mam cztery koła na sobie.
Masz.
To wszystkie jakie masz.
No, więcej nie mam.
Okej, dobra.
Czemu masz tyle coli na sobie?
Walnąłem Delvexa, był na flashu i wpadł do Voida.
Boże. Boże, jak ty biegasz.
Personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination. Substantial threat to safety remains within the facility. Exercise caution. Restarting systems.
Fuck. Zdrajca uciekł windą. Window odjechał, nie strzelaj do mnie.
Aha, To widzę.
Windo odjechał. Fuck, nie wyszło mi. 11 HP.
Ej, ale w ogóle Barto, wiesz co?
Niezłą windą odjechał.
Tepnęło do członka mojej drużyny i ja myślałem, że mnie to Demon tepnął, więc myślałem, że ona jest szpiegiem.
Aha, nie, nie.
Ale potem założyłem ciebie jako MTF, miałem takie, okej, dobra, co powiedzieć, żeby cię nie zajebali na miejscu.
Nie, za winda.
Bym cię uratował, gdybym nie jadł jagodzianki.
Właśnie wiesz, co ci powiem, Barto, bo miałem taki plan, żeby zacząć do nich strzelać i żeby...
Ale dostał od badnika.
Być!
Bo jeszcze Jakubauke zdrajca, super.
Że ja broni nie miałem.
Ej, Kubik.
Jakubauke, o. <laughs> To śmieszne bardzo, co zrobiłeś.
No wiem.
Śmieszne by było, jakbym ja był zdrajcą, nie?
No, śmiesznie by było.
Bym cię zastrzelił. To było bardzo śmieszne. Bardzo, nie?
No, bardzo. A śmiesznie jak ja bym był.
Ufasz mi, że nie jestem zdrajcą?
No ja nie wiem.
Nie ufam. Na pewno?
Jak wyjdziesz z lodówki, to ci zaufam.
Nie, nie wyjdę.
No to nie wiem.
Bo jeszcze mnie nie ma w domu, więc nie wyjdę. Hej.
I co tam?
Hej.
Kubik mi grozi, że jest zdrajcą.
Nie chciało iść.
Każdy może powiedzieć, ile mu HP zostało. Raczej dla wszystkich zostanie tyle samo.
Co się stało?
No ale no nie no, wydaje mi się, że...
Mam genialny pomysł, wysadźmy się wszyscy naraz.
Nie powie, że
Znaczy ja mam nade'a i zabiłem ja.
Barto, czemu trzymasz granata w łapie?
No to tak naturalnie, po urodzeniu.
Też bym chciał zostać zdrajcą.
Nie no, żartuję, nie strzelę.
Który to strzela? Kurwa, nie wiem,
Ja nie wiem, który to strzelał.
Ja nie wiem, który strzelał, ale zabiłem. A kto był?
Quick chyba.
Ja...
Nie, nie ja, nie ja.
A nie.
Sandwich był? Dobra, to go zajebałem, łatwo.
Ej, zostaw. Są monety.
O kurde, co on tu robi?
Się z
Dobry, nie zabijaj. Albo zabij.
Gdzieś. Ale nigdzie go nie widzę, nie słyszę.
Po co żyć? Takie życie smutne. No.